Daniel Nawrocki, 21-letni syn nowo wybranego prezydenta Karola Nawrockiego, wzbudza zainteresowanie swoją przyszłością polityczną. Podczas kampanii wyborczej aktywnie wspierał ojca, co wywołało spekulacje na temat jego ewentualnej roli w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Paweł Szrot, polityk Prawa i Sprawiedliwości, podkreślił, że Daniel Nawrocki posiada instynkt polityczny i wiedzę, które mogą być cennym atutem. Szrot zaznaczył, że ewentualna nominacja nie byłaby przejawem nepotyzmu, choć decyzja o zatrudnieniu nie jest jeszcze przesądzona. Daniel Nawrocki, mimo że nie zdobył mandatu w wyborach do Rady Miasta Gdańska w 2024 roku, zdobył doświadczenie jako radny dzielnicy Siedlce. Jego zaangażowanie w kampanię ojca było widoczne, co może wpłynąć na jego przyszłość w polityce. Czy młody Nawrocki znajdzie się u boku ojca w kancelarii prezydenta?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.